Co jakiś czas lubię stworzyć film taki z szybkimi poradami dotyczącymi Lightroom Classic. Korzystam z tego programu od tak dawna, że kiedy odkrywam coś ciekawego lub przypominam sobie jakąś rzadko używaną funkcję, od razu wiem, że warto się z tym podzielić razem z Wami. Dlatego w tym filmie pokażę Wam 5 wskazówek, które prawdopodobnie nie są Wam znane. Nie twierdzę, że nigdy wcześniej o nich nie słyszeliście, ale byłbym naprawdę zaskoczony, gdybyście znali je wszystkie. Jestem pewien, że znajdzie się oczywiście ktoś, kto zostawi komentarz, że już wszystko wie, ale jestem przekonany, że większość z Was nauczy się czegoś nowego. Zaczynamy! Pierwsza porada będzie dotyczyła trybu pojedynczego, czyli trybu Solo Mode. Zobaczcie, jeśli prawym przyciskiem myszy klikniemy sobie na naszych panelach w module Wywołaj, to możemy przyjść do trybu pojedynczego. Wtedy klikając sobie jakikolwiek inny panel, zamyka nam się panel poprzedni i otwiera się nam ten panel, na który kliknęliśmy. Tu chodzi o to, abyśmy oszczędzali miejsce, żebyśmy też skupili się na tym, co robimy, żeby inne panele nas nie rozpraszały. Tak często też można pracować właśnie na mniejszych ekranach, na laptopach i jeśli jesteśmy w trybie Solo Mode, a przyjdzie nam na przykład chęć na pracę na dwóch, trzech panelach, to normalnie musielibyśmy kliknąć sobie prawy przycisk myszy, wyłączyć tryb pojedynczy, no i wtedy otwierać sobie kolejne panele. Ale jeśli cały czas pracujemy w tym trybie Solo Mode, czyli trybie pojedynczym i nie chcemy wychodzić z tego trybu pojedynczego, to jest taka opcja ukryta, która pozwala nam w trybie pojedynczym mieć przez chwilę otwarte 2, 3, a może nawet więcej paneli. Spróbujcie sami. Wystarczy, że przytrzymacie klawisz Shift i klikniecie na drugi wybrany panel. Zobaczcie, wtedy mamy otwarte te dwa panele, ale kiedy klikniemy jakikolwiek panel, od razu przechodzimy z powrotem do trybu Solo Mode, czyli do trybu pojedynczego i widzimy tylko jeden panel. Ten tryb nadal jest włączony. Zobaczcie, przytrzymuję sobie Shift, klikam na kalibrację i mam otwarte te dwa panele, mogę na nich dwóch pracować jednocześnie. Czasem tak jest, że robimy jakąś korektę w jednym panelu, ale też chcemy mieć od razu możliwość robienia takiej jakby kompensacji w innym panelu i potrzebujemy mieć te dwa panele otwarte i ta funkcja właśnie może być przydatna dla takich osób. Druga porada, którą chcę Wam pokazać w dzisiejszym filmie, dotyczy tych oczek, które widzicie po lewej stronie przy każdym panelu. Każdy z tych paneli, zobaczcie, ma oczko. To oczko, jeśli jest wyszarzone, oznacza, że dany panel nie był wykorzystany podczas tej edycji, tak jak tu nie ma wykorzystanej krzywej tonalnej, dlatego To oczko jest wyszarzone. Ale jeśli mamy jasne oczko, to oznacza, że w tym panelu dokonaliśmy jakiejś edycji. Zobaczcie, tutaj ściągnąłem nasycenie niebieskiego w kalibracji i to jest wyświetlone. Tak samo, zobaczcie, w gradacji kolorów też tu widzimy, że była dokonana edycja dzięki temu oczku, które jest jaśniejsze. Możemy przytrzymać sobie to oczko i wtedy zobaczcie, widzimy to zdjęcie bez edycji, która była wykonana z panelem gradacja kolorów. Jeśli puścimy, to ta gradacja kolorów nam wraca. Tu jest dosyć delikatna edycja w tym panelu, mała zmiana kolorów, ale zobaczcie, możemy to zrobić w każdym innym panelu i tylko wyłączyć chwilowo jedną edycję, jeden panel. Jeśli chcemy zobaczyć zdjęcie przed, to oczywiście standardowo naciskamy sobie ukośnik wsteczny, wtedy widzimy zdjęcie przed, no i aktualne, ale w ten sposób możemy wyłączyć tylko i wyłącznie dany panel. Jeśli chcielibyście ten panel wyłączyć na stałe, bo myślicie, że dobra, nie chcę tej edycji, może z niej chwilowo zrezygnuję, nie będę korzystał z tego panelu, to wystarczy, że przytrzymacie sobie Option albo Alt, wtedy zobaczcie, te oczka zmieniają się na włączniki i wyłączniki i możecie wyłączyć efekt gradacji kolorów. I zobaczcie, teraz to oczko będzie przekreślone, to oznaczy, że gradacja kolorów nie jest wykorzystywana podczas tej edycji. Włączmy sobie z powrotem tą gradację kolorów, przytrzymując oczywiście Option albo Alt na Windows. Klikamy i zobaczcie, gradacja kolorów wróciła. Cześć, ja jestem Paweł i witam Cię na moim kanale. Jeśli interesujesz się fotografią, edycją zdjęć i marzysz o wspólnych fotograficznych wyprawach, to jesteś w idealnym miejscu. Zanim przejdziemy dalej, mam dla Ciebie małą prośbę. Zostaw łapkę w górę i napisz komentarz. To naprawdę pomaga mi docierać do nowych widzów i rozwijać ten kanał. W komentarzu możesz też podsunąć pomysły na tematy, które chciałbyś, abym poruszył w przyszłych filmach na kanale. Jeśli chcesz nauczyć się Lightrooma od podstaw do zaawansowanych technik, zapraszam Cię na mój kurs Lightroom Classic bez tajemnic. Razem odkryjemy tajniki profesjonalnej edycji, organizacji zdjęć i ich przygotowywania do publikacji. Więcej informacji o kursie znajdziesz na mojej stronie www.slowik.eu w zakładce kursy. Oprócz kursów znajdziesz też tam również moje unikalne presety i narzędzia, które ułatwiają pracę nad zdjęciami, od zdjęć krajobrazowych po portretowe czy ślubne, zarówno w Lightroom, jak i w Photoshop. A teraz wróćmy do dalszej części filmu. Kolejna porada dotyczy całego panelu edycji. Zapewne wiecie, że możecie złapać sobie ten panel edycji i go troszkę poszerzyć. Oczywiście, jeśli pracujecie na małych urządzeniach, na laptopach, na mniejszych monitorach, nie jest to zalecane, bo wtedy po prostu zmniejszacie sobie panel, w którym będziecie edytować zdjęcia, ale jeśli pracujecie na dużych monitorach, 30 cali 27 i macie tej przestrzeni sporo, bo macie ekran o rozdzielczości 5K albo 4K i naprawdę możecie sobie ten panel poszerzyć, to wtedy Zalecam też sobie czasem ten panel poszerzyć, bo dzięki temu przesuwanie tych suwaków będzie dużo dokładniejsze, bo macie po prostu większą przestrzeń, na której one się będą przesuwały. Ale na pewno nie wiedzieliście, że możecie jeszcze bardziej rozszerzyć ten panel. Standardowo on już dalej nie idzie, możemy go tylko w takim zakresie przesuwać. Ale jeśli przytrzymamy przycisk Alt na Windows albo Option na Macu, to zobaczcie, możemy złapać sobie te panele i rozwinąć go tak szeroko, jak tylko prawie chcemy. Zobaczcie, tak bardzo szeroko mogę rozwinąć na swoim ekranie i dzięki temu czułość tych suwaków będzie dużo mniejsza, będziecie mieli większą precyzję i na większym ekranie czasem macie bardzo dużo miejsca, także wtedy takie większe panele mogą być dosyć przydatne, szczególnie na początku, kiedy niezbyt macie opanowaną tą precyzję przesuwania suwaków. Aby oczywiście wrócić do szerokości minimalnej, wystarczy ten panel z powrotem przesunąć sobie do minimalnych rozmiarów. Czasami chcielibyście zobaczyć troszkę informacji o tym pliku, na przykład jego rozdzielczość, a może zobaczyć, na jakim ISO było to zdjęcie zrobione albo na jakiej przesłonie. I oczywiście możecie otworzyć sobie histogram i spojrzeć tu na dole, mamy ISO 200, 20 mm, f5, 1/40, ale ja często tego nie robię, bo histogram dosyć często też mam ukryty. Potrzebuję tylko histogramu czasem do przepaleń, czy żeby zobaczyć, w którym miejscu on się znajduje. W większości przypadków jest ukryty. Dużo łatwiej jest to zrobić, klikając przycisk I na klawiaturze. Wtedy zobaczcie, wyświetlają się nam informacje, takie jak data zrobienia tego pliku, jak właśnie jego rozdzielczość i wszystkie inne informacje, jaki był obiektyw, jakie mamy parametry zrobienia zdjęcia. Możecie te informacje wyświetlane tutaj po kliknięciu przycisku I raz i drugi w dwóch takich panelach ustawić pod własne potrzeby. Klikacie sobie menu widok i w menu widok przechodzicie do opcji widoku albo klikacie sobie Command J na Macu i wtedy zobaczcie opcję widoku wywoływania. Macie tu dwie informacje. Informację o lupie 1 i informację o lupie 2. Teraz jesteśmy w informacjach o lupie 2, czyli mamy nazwa pliku i nazwa kopii. Mamy ekspozycja i ISO i widzicie, zgadza się, i mamy ustawienia obiektywu. Możemy sobie to zmienić dowolnie. Ja tu mam ustawienia obiektywu. Może być to na przykład przycięte wymiary, jeśli chcecie mieć w tym miejscu. Możecie mieć tutaj rozszerzenie pliku. Możecie mieć tu dowolne informacje, które potrzebujecie. Może być aparat, jakim to zostało zrobione oraz jego numer seryjny. Ja tu po prostu wolę ustawienia obiektywu mieć, żebym wiedział, jakim obiektywem to zdjęcie było zrobione. Konfigurujecie to sobie i dzięki temu, naciskając skrót klawiaturowy i, możecie wyświetlić te podstawowe informacje, które Was interesują bardzo łatwo podczas edycji. Kolejna porada dotyczy powiększania zdjęcia. Jeśli chcecie powiększyć zdjęcie, możecie to zrobić standardowo tak, jak to się robi w Photoshopie, naciskając Command lub Ctrl, jeśli pracujecie na Windows i używając w tym samym czasie przycisków plus minus. Zobaczcie, minus oddala. Czasem ten minus może się przydać, jeśli Zastosujecie tu jakiś na przykład radialny filtr i on wychodzi poza zakres, wtedy będzie Wam łatwo go zobaczyć, gdzie on sięga. I zobaczcie, możemy też przybliżać sobie w ten sposób, klikając plus, ale teraz wyzerujmy sobie to. Możemy też oczywiście w lewym panelu kliknąć 100%, możemy sobie wybrać tu 300%, 200%, dowolnie, jak lubicie i też kliknąć i wtedy to powiększenie, zobaczcie, zadziała, jeśli klikniemy 100%, prawda? Ale macie też możliwość skorzystania z Shiftu. Jeśli wciśniecie przycisk Shift, zobaczcie, nasz kursor z takiego plusika zmienia się w taką lupkę ze strzałkami w lewo i w prawo i wystarczy teraz w lewo i prawo przewijać w tym miejscu, w którym macie i zobaczcie, będziecie mogli przybliżyć to zdjęcie tak bardzo jak chcecie, wedle własnej potrzeby. Teraz puszczacie sobie Shift i możecie w tym miejscu sobie jeszcze przesuwać to zdjęcie dowolnie, klikając jeden raz myszką albo spację naciskając, wracacie do tego widoku poprzedniego. Ważne jest, aby zaznaczyć, że aby ta funkcja działała, musicie włączyć sobie wspomaganie karty graficznej w preferencjach. Bez tego ta funkcja nie będzie działała i nie będziecie mogli w ten sposób powiększać zdjęcia. Można też oczywiście przytrzymać przycisk Command na Macu albo Ctrl na Windows. Wtedy zobaczcie, kursor zmienia nam się w taki plusik, ale z takim zaznaczeniem i dzięki temu możemy zaznaczyć sobie, jaki obszar chcemy powiększyć i ten obszar zostanie powiększony. Klikamy sobie jeszcze raz, żeby wrócić do oryginalnego widoku. Jeśli chcemy bardzo, bardzo powiększyć jakiś szczegół, na przykład tą flagę Szkocji, wystarczy, że wcisnę sobie Command albo Ctrl i zaznaczę tą flagę i zobaczcie, od razu mamy powiększenie, nawet możemy sprawdzić, ile to jest, 583,5%. Także w ten sposób możecie sobie bardzo łatwo powiększać zdjęcie, jeśli edytujecie do takich wymiarów, jakie potrzebujecie, żeby jakieś detale zobaczyć na tym zdjęciu, jakie edytujecie.
Skoro oglądasz ten film z poradami dotyczącymi Lightroom Classic, to znaczy, że zależy Ci na rozwijaniu swoich umiejętności w edycji zdjęć. Jeśli szukasz więcej takich wskazówek, koniecznie sprawdź playlistę Lightroom Classic na moim kanale. Tam znajdziesz mnóstwo praktycznych poradników. Jeśli chcesz poznać Lightroom Classic od podstaw do zaawansowanego poziomu, to zapraszam Cię do mojego kursu Lightroom Classic bez tajemnic. Pokażę Ci wszystkie funkcje programu, nauczę Cię profesjonalnej edycji i zdradzę, jak w pełni wykorzystać jego możliwości. Link znajdziesz w opisie. Do zobaczenia.